Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieram Was do restauracji. Najprawdopodobniej z hotelem. Stan, jak widzicie, super, ekstra. Pognity. Może przejdziemy w głąb budynku. Czekaj, Gosia, bo Cię już ujęłem, no ale dobra.
Nie wiem, żeby ci nie przeszkadzał.
Widać półki. Nim udamy się na kuchnię, zwiedzimy może pierwszy dół. Choć jeszcze kieliszki zostały. Ta chłodziarka. Całe menu, ale nie będziemy go pokazywać. Sami wiecie dlaczego. Lodówki potwierane, przynajmniej unik uniknięto smrodu. To już jest rozkradzione dosyć intensywnie. Czekajcie, przejdę na salę. Na salę główną. Sala główna, jak widzicie, no dosyć. To ostrość, ostrość, ostrość. Dosyć duża. Tańce hulanki z Fawola. No sala jest olbrzymia.
Znaczy no, udajemy, że się przejmujemy.
Aha, no dobra, udaję ci. Dobra, no jestem za barem. Jestem za barem. Yy, dosyć też to fajnie wygląda. Sala jest przeolbrzymia, naprawdę nie spodziewałem się, że na, ten, na taki budynek to ona jest aż tak duża. Co to za urządzenie? To jest do otwierania konserw, ty, ale czad. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, przejdę w głąb budynku. Będę się starał trochę wolniej chodzić, bo tutaj miejsce jest chyba trochę mniej przypałowe niż, niż tamto. Słuchajcie, zerkniemy tutaj na dół. Światło, światło muszę... Kurde, jest maksymalne światło. Tam zimne, ono jest mocniejsze. Kurde, jakby tu była kamerka GoPro, to by to było wyraźne przy takim świetle, a tu... A tu mamy toalety. Toalety chyba widzieliście, więc nie będziemy tutaj... Nie będę tutaj pokazywał tych toalet jakoś super i opowiadał, jaka to stylistyka tego, o, jaki design tego jest. Przejdziemy na kuchnię. Akurat nie wiem czemu, ale kuchnię lubię robić. Tu było wydawanie posiłków się odbywało.
No i jesteśmy w sumie w kuchni. Co, co o tej kuchni możemy powiedzieć? No na pewno jest bardzo stare wyposażenie. O porządek nie dbali, zresztą widać. Jest trochę tych rzeczy. Stare lodówki. Starego sprzętu widać, że czegoś brakuje. Czyli jakiś sprzęt już zniknął. Kolejna stara lodówka. Widać, jak jeszcze wiszą te podzespoły jakichś młynków. Zlew odsunięty, nie wiem czemu. Zamrażarka. Kurde, jeszcze jaka stara. Głęboka komuna. Proszę, ktoś miał wizję twórczą. Nie będziemy tego walić. Znaczy tak korci, żeby pociągnąć. No ale dobra. Przejdziemy w głąb budynku. Dobra, opuszczamy kuchnię. Pomału. Jeszcze tutaj widzę jakieś pomieszczenie. Kurde, jaka stara drabina drewniana jeszcze. No jak żyję, to nie widziałem takiej konstrukcji. Dobra, przejdźmy w głąb budynku. Budynek jest dosyć duży. Tu jest ta sala, w którą my wchodzili. Robimy jako pierwszą. Ubikacje damskie. Chyba was nie interesują. Wyglądają tak samo jak męskie, ino że są damskie. Zerkniemy, czy obiekt posiada piwnicę. Lubię piwnicę robić. Posiada. Owszem, posiada piwnicę. Wow, wow. Teraz tak. Blacha jest dosyć zgnita pode mną. <clears throat> Patrz, jaki kurde gwiazdy Dawida zrobili z metra. No, ktoś miał pomysł. Licznik do sprawdzania ciśnienia. No, fajnie to wygląda. Te zawory tutaj. Aż czekajcie, pyknę fotkę. Przechodzimy przez kotłownię. Jak widzicie, blacha są, jest dosyć mocno zgnita. Pomieszczenie jest zalane do połowy. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Woda jest dosyć przejrzysta. Wiecie, jakiej wielkości jest kubeł na śmieci, prawda? A on jest mniej więcej pół metra pod wodą. Zresztą drzwi. Widzicie, gdzie jest klamka. Tutaj nie wiem, do czego są te włazy. Aczkolwiek yy, na pewno nie jest to, kurde, za fajne tutaj by się było wpaść. Odpływ mają chyba zapchany, dlatego ze zlewu się wylało. Momencik, przejdziemy tutaj w głąb kotłowni. Widać wymienniki ciepła, bojler na ciepłą wodę. No i jakieś szafki.
Termometr wskazuje tutaj osiem stopni, no, czyli poprawnie. Dobra. Przejdę tutaj jeszcze w głąb tej piwnicy. Fajnie, że oglądacie, fajnie, że subskrybujecie. Wielkie dzięki za to. Pomieszczenie na węgiel. Patrzcie, jakie po stożkach puszczone ściany. Pochyły są. Dobra, udamy się wyżej. Jak ta podłoga, kurde, gdzieś się załamie, to będzie lipa. Zwiedzamy kolejną część piwnicy. Widać bezpieczniki. Pomieszczenie. Stół ze stali nierdzewnej. <clears throat> Tarca to jest od garków. Kurczę, tablica rejestracyjna. Nie mogę jej ukazać. Kurde, jakiś młotek zardzewiały i piła. Tu się robiło z mięsem na pewno. W sumie czwarty dzień eksploracji. Już człowiek zaczyna odczuwać zmęczenie. Widać wagę. Dosyć dużą. No i chłodnie, czyli dobrze mówiłem, że to do mięsa. A w chłodni jest, ale śmietnik. No w sumie te mięso to się teraz je, to też w sumie się nadaje na śmietnik niektóre. Tak dowala. Kurczę, to z tą ostrością jest. Tak dowalane jest chemii i wszystkiego, że głowa boli. <clears throat> Dobra. O kurczę. Patrzcie się na to. To są sprężarki do tych właśnie chłodni. Nie wiem, że jeszcze światło będzie. Nie ma światła. Czekajcie, fotka. Dobra, udajemy się na górę. Rozpoczynamy małą eksplorację pierwszego piętra. I już na dzień dobry uśmiecha mi się pucha, gdyż naszym oczom ukazuje się saturator. Stare urządzenie, strasznie modne za czasów komuny.
Dobra, a to, a to auto stoi przy drzwiami głównymi?
Dostaliśmy informację. Patrz na te kieliszki. Kurde, zaś nas, zaś nas ktoś spłoszy sobie, kto zaraz. Nic. Przejdziemy tutaj w głąb. Widzimy jakiś magazynek. Dosyć fajnie to wygląda. Pokoje. Nie chcę tutaj świecić, bo nie obracaj się teraz. Już kolega robi zdjęcia. Jakaś szafa sterownicza. Przejdziemy dalej na budynek. Pokoiki do spania. Z czego są te okrągłe, kurcze kartki? Nie mam pojęcia. No i z nieprzypałowej miejscówki. A zaczęła się robić przypałowa. No po prostu super. Kurde, fajna kanapa, ty. Tu trzeba fotkę pieknąć. Czekajcie. Momencik, światełko. Dobra. Kanapa zrobiona. Tyle, kanapa zrobiona. Zrobione zdjęcie kanapy. Kurde, jakby miała być na sprzedaż, to podejrzewam, że nie zrobiłem tyle zdjęć tej samej kanapy. Ten saturator jest fajny. Eee, Tutaj mamy jakiś magazynek. Widać świetlówki na wymianę. Regały. No to co to jest? A, patrzcie, takie świetlówki wyginane. Nie widziałem jeszcze takich, kurde. Może za krótko jeszcze żyję. Słuchajcie, przejdziemy tutaj do pokoju jednego. No jest bajzel. Apteczkę ktoś rozrzucił na łóżku. No trudno. Obiekt ciekawy, co prawda. Jest zgnitek. Tu widać pomieszczenia najprawdopodobniej dla obsługi. Przebieralnia. Tu jest to samo. O, najprawdopodobniej, zwróćcie uwagę, ile to jest mchu na tym. Tu też fajna fotka by była. I zrobimy fotkę. Okej, przechodzimy zaś koło saturatora. Udajemy się w głąb. O, zaczyna być trochę cieplej. Kurde, sorry. Pomieszczenie dosyć puste. No więc dobra, ja się udaję piętro wyżej. A nie myślicie, tu nie spodziewał teraz.
Udajemy się piętro wyżej. Jak widzicie, sufit już jest w kiepskim stanie. Ślady tutaj świadczą o tym, że kapie z niego. No, przepraszam, że tak kamerę mam na dole, ale nie chcę za okno światłem świecić. Tu to poziom zgnicia jest na poziomie extreme. No i fotka. Fotka zrobiona. Wracamy do <clears throat> zwiedzania kolejnych części budynku. Ja pierniczę. Tu to grzyb. Zwróć uwagę. Dziesiąte stadium. O Boże, no dobra, śmierdzi tym grzybem. No ale fotografowie zabijają się o takie miejsca, bo to jednak jest... Ma taki klimat zdjęcie później. Jest wyjście na strych. Ale nie wiem, czy tam po prostu wychodzi. Kurwa, ugina się ta podłoga. Czekajcie, pierwszy zagniemy tutaj. Jest jakieś... Kurwa, co z tą ostrością? Jakiś magazynek. Mały. Stały. No i multum pierza. Nie będziemy tutaj wchodzić dłużej. Czekajcie, tutaj. Właśnie tak jak wspomniałem, że fotografowie lubią takie, takie klimaty. I tu jest właśnie jeden taki klimat. No to fotka. No i słuchajcie, no i właśnie to są takie miejsca, gdzie fotografowie uwielbiają robić zdjęcie. Tak miejsce jest zachowane jeszcze w takim stanie, że praktycznie wszystko zostało, a rozkład jest posunięty do tego stopnia, że natura... Zwróćcie uwagę, skąd się te paprocie tu wzięły? Najprawdopodobniej to były kwiatki kiedyś tutaj i one się po prostu tutaj jakoś albo rozsiały, albo coś. No zwróćcie uwagę, ile tego jest. Bo nasiona paproci musiały to jakoś przylecieć, że mają wilgotną, to się utrzymują. I słuchajcie, no i to wszystko, jeżeli chodzi o ten budynek. No z tego miejsca się będziemy z wami żegnać. Czy będziemy? Będę, bo jestem sam. <clears throat> Z grupą eksploratorów, no to przynajmniej będziemy. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.